Witam wszystkich tuolo. Dzisiaj na stole gadżety do ASG. Mamy tutaj Boreup, zestaw Bore Upu od Tornado, od firmy Tornado. Zestaw został zakupiony na Gunfire'ze. Przychodzi nam to tutaj w takim pudełeczku po silniku, tak? W takich pudełkach kupujemy silniki do naszych replik. I to wszystko tutaj było wsadzone wewnątrz do cylindra, z jednej strony zamknięte głowicą od tłoka, a z drugiej strony zamknięte głowicą od cylindra. I to wszystko. Tak jak widzicie, cylinder, głowica cylindra, głowica tłoka i dysza. Zaczynamy od dyszy. Przede wszystkim wszystko tutaj, tak jak widzicie, jest tego samego koloru, można powiedzieć, aluminium, więc dla estetów jest to jakiś tam, nie wiem, plus na pewno. Dodatkowo tutaj mamy oznaczenia tej firmy Tornado, zarówno na dyszy, jak i na głowicy cylindra, to jest też dosyć ciekawe. Sama dysza ma, słuchajcie, 19,7 mm dokładnie, więc taka jest jej długość. I dysza, słuchajcie, jest uszczelniona jednym o-ringiem i to takim dosyć grubym o-ringiem, masywnym. I słuchajcie, ten o-ring jest po prostu straszny. Bardzo ciężko dysza chodzi na tej prowadnicy w tym o-ringu. Moim zdaniem to tak nie powinno być, więc ta uszczelka gumowa jest naprawdę moim zdaniem kiepskiej jakości. Ona nie powinna być taka duża przede wszystkim. I teraz Wam pokażę, dlaczego jest tutaj taka duża uszczelka. Ponieważ ta dysza, ona tutaj ma dosyć duży luz. Ona tutaj nie powinna mieć takiego luzu. No i podejrzewam właśnie dlatego tutaj postanowiono dać większy kawałek tej gumy, tylko po to, żeby tutaj właśnie, wiecie jak to się tucze? Żeby właśnie zlikwidować ten luz. I jeżeli na przykład używacie mid-capów i nabijacie je dosyć dużą ilością kulek, to dobrze wiecie, że te pierwsze kulki bardzo mocno nacierają tutaj na tą dyszę, tak, po podpięciu. I może dochodzić do takiej sytuacji, że te pierwsze strzały są bardzo słabe z waszych replik. One gdzieś, nie wiem, spadają gdzieś 10 metrów od repliki, czy coś w tym stylu, tak? A po kilku strzałach po prostu te kulki zaczynają lecieć do przodu. Dzieje się to właśnie dlatego, że te pierwsze kulki nie pozwalają dyszy prawidłowo tutaj się uszczelnić z gumką hop-upu, podnosząc właśnie ją tutaj do góry. Stąd właśnie tutaj jest nieszczelność i duża część tego powietrza zostaje, z tej energii po prostu zostaje stracona. Właśnie to jest dzięki takim dyszom. <clears throat> Słuchajcie, ja tutaj mam drugą dyszę. I to jest dysza z firmy Tutaj tej, czyli Airsoft Engineering, czyli polska firma. I ona wcale lepiej nie wygląda, jeżeli tutaj chodzi o to. Ona też ma taki luz, ale już Wam pokazuję tutaj, wyciągnę z niej jeden z tych o-ringów. Ona tutaj akurat ma dwa o-ringi. Słuchajcie, to nie ma znaczenia, czy tu jest jeden o-ring, czy dwa, czy trzy o-ringi. Jeżeli dysza jest luźna, to żaden o-ring Wam po prostu tutaj nie pomoże i tyle. Żaden o-ring więcej Wam tutaj nie pomoże. Wyciągam tą uszczelkę, ona tutaj jest o wiele mniejsza. Mam nadzieję, że... O, zaraz Wam pokażę różnicę między tymi dwoma uszczelkami. O, widzicie? To jest z tego zestawu Tornado, a to jest taka zwykła, prawilna, jaka powinna być tak naprawdę. Dobra, ale wracamy tutaj jeszcze do tej dyszy. No i tutaj, słuchajcie, ten zestaw, tutaj jest jeszcze jedna uszczelka. Ona ciutkę jest ciaśniejsza ogólnie ta dysza, ale i tak jest luźna. I tak jest luźna i tak tutaj mamy ten delikatny ruch, tak jak widzicie. Minimalnie jest tutaj lepsze spasowanie od tej dyszy, ale to jest tylko minimalnie. To dalej jest za słabo, to tak nie powinno w ogóle być. Więc ta dysza sobie tutaj na bok wędruje razem z tą uszczelką. Tak jak widzicie, różnica tych uszczelek jest po prostu kolosalna. Zobaczcie, jaki to jest potwór. A tutaj, tu jest prawilna, a tu jest ten potwór. Więc z tym będziecie mieć problem na pewno, jeżeli chodzi o ten zestaw. No ale dobra, lecimy dalej. Ja sobie tutaj wsadzę tą uszczelkę. Wsadzę sobie ją tutaj, żeby ona gdzieś mi tutaj na stole za chwilę nie zniknęła. Dobra, jest już wewnątrz. Lecimy dalej. Słuchajcie, głowica cylindra jest, tak jak widzicie, fajnie sygnowana. Oczywiście to jest do V3. Ten otwór tutaj znajduje się troszkę bliżej tej górnej krawędzi. W V2 tak nie jest, on jest też troszkę w stronę cylindra przesunięty minimalnie. Podwójny o-ring, podwójne uszczelnienie. Ten pad tutaj wewnątrz też jest całkiem dobrze wklejony. Dodatkowo, tak jak widzicie tutaj w tym miejscu znajduje się klej. Po prostu on tutaj gdzieś wypłynął i tutaj zasechł, więc na pewno będę musiał go po prostu zetrzeć, tak żeby on mi się po jakimś czasie nie oderwał i nie dostał gdzieś tam do komory i do lufy, nie daj Boże. I tutaj ten pad, słuchajcie, wydaje mi się, że on jest prawidłowo wklejony i to się będzie trzymać. Ona tutaj, słuchajcie, ta głowica bardzo fajnie tutaj współpracuje z tym naszym cylindrem. Łatwo to wcisnąć, łatwo to złożyć.
Oczywiście tutaj ja już wcześniej sprawdzałem ten zestaw i tutaj ta głowica tłoka daje nam tutaj strzykaweczkę, jeżeli właśnie chodzi o ten zestaw. Jeżeli tutaj mamy tą głowicę, tą dyszę z tą <laughs> nieszczęsną uszczelką, także tutaj będzie całkiem nieźle, jeżeli chodzi o szczelność, nic nam nie będzie uciekać. Natomiast ta dysza w ogóle się nie przesuwa praktycznie tutaj na tej prowadnicy i tutaj należy na pewno, ona się po jakimś czasie zetrze, dotrze, tak? Usunie się ten nadmiar tej gumy i ona tutaj zacznie pracować w końcu, lepiej się uszczelni, ale tak jak wcześniej wspomniałem, no ona tutaj niestety, podejrzewam, że przy wysuniętej dyszy ona tutaj będzie miała jednak ucieczkę powietrza. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy już ten temat omówiony. I słuchajcie, pierwsza rzecz tutaj, jaka jest wykonana z tworzywa sztucznego, czyli głowica tłoka. Ona tutaj jest z jakiegoś pomu wykonana, ale to jest dosyć twarde. Fajnie to wygląda, ładnie, że tak powiem. Tutaj mamy śrubę od tyłu na Philipsa. Łożyskowanie, kulki są dosyć duże, także jest naprawdę w porządku. Słuchajcie, tutaj na tej głowicy tłoka znajduje się cylinder. To są kuleczki, jak widzicie, całkiem duże są, więc to powinno fajnie działać. Powinno tutaj, ta sprężyna tutaj powinna dosyć fajnie się zachowywać. I słuchajcie, tutaj znajduje się taki o-ring. I ten o-ring oczywiście jest większy. On jest tutaj większy niż ten o-ring zwykły. I on jest całkiem miękki. I on fajnie się uszczelnia z tym. Ja nie wiem, kto pisał tam, zdaje się na Gunfire'ze jest jedna opinia, jeden komentarz i ktoś napisał właśnie, że ten o-ring tutaj jest kiepski i on tutaj sobie lata wewnątrz dosyć kiepsko, więc być może ktoś sobie podmienił w firmie, albo gdzieś ktoś odesłał z podmienionym, albo nie wiem, jak to się stało. W każdym razie ja dostałem dosyć fajny zestaw, zaraz Wam pokażę, jak to złożę z jakimś tam tłokiem, jak to wygląda. I jeszcze tutaj o o-ringu. Słuchajcie, ja mam taki o-ring zapasowy. Wymiary tego o-ringu to jest guma 2,5 mm na 25 mm średnicy zewnętrznej. Jeżeli pójdziecie do sklepu i powiecie, że chcecie 2,5 na 25 mm o-ring, to takie coś sobie kupicie po prostu za grosze i będziecie mogli sobie wykorzystać w swoim zestawie. Tylko jest jedno ale. Te o-ringi ze sklepu, one są ciutkę twardsze niż ten tutaj o-ring, ten z zestawu. Tym można je po prostu rozpoznać. One są takie sztywniejsze po prostu. Czy to będzie przeszkadzać? Sprawdzałem, słuchajcie, szczelność na obydwu, na obydwu działają. Działa szczelność. Dobra, wsadzam o-ring oryginalny. Wrzucimy sobie teraz tutaj na tym tłoku. Zaraz Wam powiem o tym tłoku. I wrzucamy sobie tutaj cały zestaw.
Tak jak widzicie, strzykaweczka jest dosyć fajna. Nie będę Wam tutaj wrzucał zestawu z tą dyszą, bo to nie ma żadnego sensu. Ta guma tak mocno trzyma, że tutaj po prostu też jest strzykawka. Czy ona jest wysunięta, czy ona jest schowana. Tutaj strzykawka, ale tak jak mówię, ta guma po prostu nie pozwala na prawidłową pracę tej dyszy na tej prowadnicy i to jest największy problem. Wymiana tej gumki na tą, którą wcześniej widzieliście z innego zestawu, spowoduje to, że ta dysza po prostu utraci po prostu szczelność i tyle. Więc trzeba na pewno do tego zestawu dokupić inną dyszę. I tak to wygląda. Tak jak wcześniej wspomniałem, no ja kupiłem to z ciekawości. Na pewno będę próbował to zaadoptować do nowego gearboxa, który będę budował od podstaw. Będzie to V3, ale o tym będzie na pewno inny materiał. Słuchajcie, drugim takim zakupem ciekawym, ale dla niektórych to będzie po prostu śmieciowy temat, jest zakup takiego oto tłoka też na Gunfire'ze i to jest firma E&L. Słuchajcie, to przychodzi nam od razu z głowicą, to jest ten tłok. Tutaj macie głowicę, ta głowica jest wykonana z tworzywa. To jest jakieś takie zwykłe tworzywo. To nie wiem. Dodatkowo, słuchajcie, tutaj od spodu jest to żebrowane, tak jak widzicie. Ja tutaj to odkręcę, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Oczywiście ja to już stuningowałem. To jest to, co widzicie tutaj, to jest wersja stuningowana, ponieważ to przychodzi zupełnie bez łożysk. To nie jest łożyskowane, to jest skręcone tym zestawem, który leży obok, tak? Czyli tą podkładeczką śmieszną, która tam sobie leży i tym wkręcikiem krótkim. To jest skręcone właśnie na to. Ja tutaj z jakiejś dyszy, która się skończyła po prostu, przepraszam, z dyszy, z głowicy, która się skończyła, wziąłem takie aluminiowe, po tą końcóweczkę aluminiową i łożyskowanie i dodałem. Normalnie to jest skręcone po prostu w ten sposób, że to jest tutaj wrzucone, tu jest taka podkładka wrzucona i to wszystko jest skręcone taką oto po prostu takim oto wkrętem. I tak to wygląda. Ja tylko dałem dłuższy wkręt, bo to jest jakiś taki zwykły wkręt. I tak jak wcześniej wspomniałem, te elementy pochodzą z jakiejś tam innej, z jakiegoś tam innej po prostu głowicy tłoka. Tak jak widzicie, to jest jakieś tworzywo, to jest jakiś plasticzan. To jest lekkie. Tutaj ten pierwszy element jest dosyć gruby. Podejrzewam, że to może się sprawdzić w jakichś takich lekkich setach do szybkich cekubówek. I tyle. Moim zdaniem element wystarczający. Słuchajcie, całość kosztuje 20, zdaje się 1 czy tam 2 złote i dostajemy tłok i dostajemy coś takiego. To modyfikacja oczywiście. I teraz słuchajcie, sam tłok.
Tłok jest moim zdaniem porządny, opłaca się to kupić. Ta szczęka tutaj, tak jak widzicie, jest wysuwalna i co jest fajne, tutaj ten przedostatni ząb, czy bądź drugi, tak jak zależy od której strony będziemy to tutaj liczyć, już jest częściowo spiłowany. Czyli coś, co ja robię u siebie we wszystkich praktycznie tłokach. Ja go nie usuwam nigdy całkowicie, tylko go częściowo po prostu piłuję i ewentualnie tutaj możemy dokonać jakąś tam rzeźbę jeszcze delikatną. Tak jak widzicie, tu szczęka fajnie się wyciąga i tak to wygląda. Także to jest fajna sprawa. Dodatkowo, słuchajcie, to jest ciężkie. To jest ciężkie, więc to się przyda do wszystkich takich setów, gdzie pchamy ciężkie kulki, tak? Gdzie próbujemy jakieś zasięgi, gdzie próbujemy dociążać po prostu ten nasz tłok. Tutaj w tym przypadku właśnie on już jest ciężki, więc to jest fajna sprawa, więc tutaj wystarczy do środka wrzucić jakieś tam <clears throat> dwie podkładki jakieś tam stalowe, tak żeby tutaj troszkę tej masy doszło i już mamy częściowo ten zabieg wykonany właśnie przez to, że ten tłok po prostu swoje waży. Oczywiście, tak jak widzicie, tutaj on posiada nadlewki, tak? On posiada nadlewki tutaj wewnątrz, w tym otworze, tutaj z zewnątrz także ta krawędź tutaj, na tej krawędzi też jest taki szew po prostu i to należy spiłować, te nadlewki. Należy się tego pozbyć, ponieważ jeżeli to Wam się gdzieś w mechanizmie oderwie, może się to gdzieś dostać między zębatki, albo na przykład jeżeli macie jakieś dziwne mosfety, może gdzieś tam jakąś czujkę zakleić, czy coś w tym stylu i spowodować jakieś tam awarię, którą po prostu będziecie mieli problem z usunięciem, bo to są naprawdę małe elementy i możecie tego nie zauważyć na takich rzeczach. Więc moim zdaniem, słuchajcie, za 20 zł ten tłok jest w porządku. Dodatkowo dostajemy taką głowicę, którą możemy sobie wykorzystać do C-kuba, do jakichś C-kubówek. Ja ten tłok oczywiście będę wrzucał tutaj do tego setu, który wcześniej widzieliście, czyli do tego Boreupa. No ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało, także już niedługo nowa seria się pojawi na kanale odnośnie składania V3 i będę to robił oczywiście po januszowsku, czyli jako że ja od V3 praktycznie nic nie wiem, nie składałem, ale wiem przynajmniej jak to wygląda i to już <laughs> coś, prawda? Więc jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam na tą serię, która się niedługo, niedługo pojawi. I oczywiście jeżeli macie jakieś bore-upy innych firm czy coś w tym stylu, macie jakieś swoje spostrzeżenia, gdzie można na przykład dostać jakieś takie fajne głowice, które by tak, głowice, dysze, które by tutaj pasowały do tego zestawu, no to moglibyście tutaj podać temat. Tutaj średnica to jest 6, 6, 6, 6,7 mm. Tutaj mamy 6,7 mm, więc macie jakieś informacje. Jeżeli macie dane, co by tutaj mogło pasować, to dajcie cynę. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia, hej.